Z Ewangelii według świętego Marka. Przyszli do Jezusa saduceusze, którzy twierdzą, że nie ma zmartwychwstania. Zagadnęli go w ten sposób. Nauczycielu, Mojżesz tak nam przepisał: Jeśli umrze czyjś brat i pozostawi żonę, a nie zostawi dziecka, niech jego brat weźmie ją za żonę i wzbudzi potomstwo swemu bratu. Otóż było 7 braci. Pierwszy wziął żonę i umierając nie zostawił potomstwa. Drugi ją wziął i też umarł bez potomstwa, tak samo trzeci. I 7 ich nie zostawiło potomstwa. W końcu po wszystkich umarła ta kobieta. Przy zmartwychwstaniu więc, gdy powstaną, którego z nich będzie żoną, bo 7 ją miało za żonę. Jezus im rzekł: Czy nie dlatego jesteście w błędzie, że nie rozumiecie Pisma ani mocy Bożej? Gdy bowiem powstaną z martwych, nie będą się ani żenić, ani za mąż wychodzić, ale będą jak aniołowie w niebie. Co zaś dotyczy umarłych, że zmartwychwstaną, czyż nie czytaliście w księdze Mojżesza, tam gdzie mowa jest o krzaku, jak Bóg powiedział do Mojżesza: Ja jestem Bogiem Abrahama, Bogiem Izaaka i Bogiem Jakuba? Nie jest On Bogiem umarłych, lecz żywych. Jesteście w wielkim błędzie. Kochani, tak sobie dzisiaj myślę, kiedy czytam ten fragment Markowej Ewangelii, że trzeba bym sobie wyobraził tę rozmowę Saduceuszów i Jezusa. Oni przychodzą do Niego ze swoim odwiecznym problemem. No bo przecież nie wierzą w zmartwychwstanie. Nie wierzą w życie pozagrobowe. I warto, żebym ja siebie dzisiaj zapytał, jaka jest moja osobista relacja do prawdy o zmartwychwstaniu, do prawdy o życiu wiecznym. Jaki wpływ ma ona na moje osobiste życie? Czy ja po prostu jestem przeniknięty nią w mojej codzienności, tą prawdą o zmartwychwstaniu? Bo przecież Bóg nie jest Bogiem umarłych, lecz żywych.
Saduceusze, jak słyszeliśmy dzisiaj, jedynie pozornie przychodzą radzić się Pana Jezusa. To jest pewien pozór, takie udawanie. Odwołują się do prawa mojżeszowego, przywołują jakiś wymyślony przykład, aby udowodnić Jezusowi swoje racje. I może właśnie dzisiaj warto zapytać o moje wątpliwości co do wiary, co do powołania, co do życia. Czy szukam u Jezusa odpowiedzi? Czy pozwalam Panu Jezusowi zakwestionować moje racje, przekonania? Czy ja pozwalam poddać się Jego słowu, Jego woli? Czy tak umiem? I właśnie co ja mogę dzisiaj powiedzieć o mojej zażyłości ze Słowem Bożym? Co ja mogę powiedzieć o oddawaniu się całkowitym Panu Jezusowi? Czy szukam w Słowie Bożym światła do rozpoznawania, rozeznawania woli Bożej? Czy w tym rozeznawaniu duchowym korzystam chociażby z pomocy kierownika duchowego? Pan Jezus przypomina nam bardzo ważną, bardzo ważną rację, bardzo ważną prawdę, którą zostawił mi w Biblii. Bóg jest Bogiem żywych, a nie umarłych. Tabernakulum jest dla mnie takim miejscem, gdzie mogę odżywać, gdzie patrząc na mojego Pana, na mojego Mistrza, mogę się wzmacniać. Warto zaplanować sobie czas na adorację Najświętszego Sakramentu. Mogę modlić się takimi słowami: w Tobie jest źródło życia, w Tobie, o Panie, jest moja nadzieja, w Tobie, o Panie, jest mój pokój. Tobie ufam, bać się nie będę. Ty jesteś jedynym Panem mojego życia, Panem mojego życia. I ja wierzę w to mocno, że Ty chcesz, bym żył, bo nie jesteś Bogiem umarłych, ale Bogiem żywych. Źródłem mojego życia jest Jezus w Eucharystii. Im więcej Eucharystii we mnie, im więcej pobożności eucharystycznej, im więcej Chrystusa pod postacią chleba w moim życiu, im więcej pokarmu, pokarmu żywych, tym więcej życia we mnie. Życzmy sobie tego, byśmy byli ludźmi żywymi, bogatymi Bogiem.